Kieleccy policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą wspólnie z funkcjonariuszami Świętokrzyskiego Urzędu Celno-Skarbowego w ubiegłym tygodniu przeprowadzili akcję wymierzoną w nielegalny hazard.
Policjanci i funkcjonariusze w ciągu 3 dni odwiedzili 3 różne lokale na terenie miasta, w którym, jak się okazało, działały automaty do gier hazardowych niezgodnie z przepisami. Łącznie policjanci w ciągu tych 3 dni zabezpieczyli 13 nielegalnie działających automatów do gier hazardowych. Teraz te dalsze czynności będą prowadzili funkcjonariusze ze Świętokrzyskiego Urzędu Celno-Skarbowego.
Za prowadzenie gier hazardowych wbrew przepisom grozi kara pozbawienia wolności do lat 3 oraz wysoka grzywna, nawet 100 tysięcy złotych za jeden automat.
W przypadku, kiedy policjanci i funkcjonariusze zabezpieczają kilka tych automatów, 5 czy 6, to kara grzywny może osiągnąć nawet 500 000 złotych.
Karę może ponieść nie tylko właściciel nielegalnych automatów, ale również osoba, która wydzierżawia lub wynajmuje lokal. Stąd apel do przedsiębiorców.
Aby nie wyrażali zgody na wstawianie automatów, które posiadają tak zwaną opinię jednostki badającej, która jest wyznaczona przez ministra finansów, bo sama taka opinia, co prawda dopuszcza urządzenie, że jest zgodne z ustawą o grach hazardowych, ale nie przesądza o możliwości eksploatacji tej maszyny w danym konkretnym miejscu. To może zrobić tylko i wyłącznie minister finansów, a miejscami tymi są tylko kasyno i tylko salon gier.